To my, pierwsza drużyna harcerska Błękitna.
Dzień Myśli Braterskiej to szczególny dzień dla harcerzy.
To nasze wspólne święto, kiedy pamiętamy o sobie nawzajem.
I przesyłamy życzenia druhom, gromadom, instruktorom.
To święto przyjaźni.
A przyjaźń to najpiękniejsze uczucie.
To jak mówił Jan Paweł II, autentyczna forma miłości.
Więc życzymy więc sobie nawzajem
Wszystkim zuchom, harcerzom, instruktorom, przyjaciołom i sympatykom harcerstwa
satysfakcji z obranej drogi.
By nasze harcowanie nie było tylko zabawą, lecz także zwalczaniem swoich słabości.
Byśmy przeżyli wspólnie wiele pięknych chwil w harcerskiej służbie.
Bo wierzymy, że razem możemy więcej.
Razem może coś wymyślimy, razem może coś osiągniemy. Pokonamy głuchą samotność, połączeni węzłem braterskim. Razem może coś wymyślimy, razem może coś osiągniemy. Pokonamy głuchą samotność, połączeni węzłem braterskim.